Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie.
Witamy.
Klaudusiu, lewa wędzisko. No dobrze, wstań teraz, kochanie.
Chyba coś jest. Nie wiem, czy coś jest?
Kręci, kręcimy, kręcimy. Kręcimy, kręcimy, Klauduśku, pięknie.
Coś jest.
Jak wygląda sprawa?
Coś jest.
Jest?
Czuję. Albo się po prostu zaczepiło.
Dobrze, no tak, tak szybciutko i bardzo dobrze robisz. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Siadaj dwuja. Jeden z nauczycieli tak mówił. <laughs> Jest rybeńka, brawo i znowu brzanka, ale pięknie. No ale malutkie biorą, dobra. Jest, ślicznie. Przybij piona.
To jest żółwik.
Brawo, proszę bardzo, mojej córy brzaneczka. Brawo, Klaudusiu. No. Jest rybeńka, kręcisz, Klaudusiu, kręcisz.
No, coś jest.
O, to będzie chyba duża rybka, co?
No, coś tak czuję.
Do góry, do góry, pięknie. Jest rybeńka, jest. Ty, ty, ty masz leszcza.
O, no patrz.
Leszcza, leszcza, leszcza. Czekaj, dobrze, Klaudusiu, dobrze, teraz starczy, starczy.
Ale...
Podbieram. Do góry, do góry, teraz wędzisko, wędzisko pięknie. Patrzcie, patrzcie. Pięknie, Klaudusia, brawo. Hehe.
Ała, a ja tak źle rękę ustawiłam i mi się wyczepiło.
Mamy, mamy leszcza, mamy leszcza. No tak, półtora kilowiec taki. A, mamy, mamy leszcza, Klaudusia ma. I wraca do wody. O taki.
Nie, ale leżałam.
Branie jest?
No, coś tam jest. Ale nie wiem.
Jest rybeńka?
No, chyba coś tam jest.
Tak?
No. Albo i nie. Ja nie wiem.
Do góry, do góry, śmiało. No i dobrze robisz, no co, bardzo dobrze.
Chyba jest.
Tak?
Nie wiem.
No pięknie. Co masz, to masz, nie ma, to nie ma, będzie, to będzie. Branie było delikatne, zaraz zobaczymy. Chyba jest rybeńka.
No jest coś takiego.
Ty, ty złowiłaś certunię. Zaczekaj, kochanie, zaczekaj, czekaj, bo może się urwać. Ty złowiłaś certunię. No zobacz. <laughs> Do góry, do góry, śmiało, śmiało. <laughs> Nie udało się. Nie udało się, nie udało się, nie udało się. Proszę. Ach. Piękna rybańka.
Klaudusiu, do góry, do góry, do góry, do góry. I teraz opuszczaj, o tak. Pięknie. Do góry, do góry, do góry będzie. Masz ładną rybkę. Masz ładną rybkę.
No właśnie czuję.
Masz ładną rybkę. Dobrze, dobrze, dobrze. Do, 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 do góry, do góry, mocno do góry. I teraz, teraz kowrotek zwijaj. Opuszczaj wędkę, ale musisz opór czuć, tak jak tak cię uczyłem.
O!
Dobrze, dobrze, masz. O, to jest piękna ryba. Piękna ryba. Trzymaj, trzymaj. Świetnie. Trzymaj, trzymaj. Jest twoja. Ona jest dobrze zacięta. To jest najważniejsze. Ona ci się raczej nie powinna wypiąć. Uważaj, bo tu jest zaczep. Musisz trzymać jej na wysokości. Tak jak cię uczyłem. Ciekaw jestem, co to za ryba jest.
Nie wiem, ale jakaś duża.
No. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Pięknie, pięknie. Wędzisko pracuje. O tak, o tak, o tak. Teraz już nie pozwól pójść na ten... Oj, kurczę. Zerwała się.
Gdzie to poleciało?
<laughs> Jest, jest. Dobra, nic się nie stało.
I to tak, ja nie wiem, czy to tam walnęło, czy to tam walnęło.
Zwiń wędkę, zaraz zobaczymy, czy teraz puścił przypon, czy się spięła. Pokażę tutaj. Co my tutaj mamy? Przy okazji zobaczycie zestaw, a więc tak. Power guma około czterdziestu kilku centymetrów i no i moi drodzy, odwiązał się haczyk. Wszystko w temacie. Zobaczcie, odwiązał się haczyk.
Akurat nie w takim momencie, gdy była wielka ryba, musiał się odwiązać.
Odwiązał się haczyk, czyli tak przypon wytrzymał, był źle zawiązany i to jest moja wina, <laughs> bo to ja wiązałem.
Akurat nie gdy była wielka ryba, musiał...
No, piękna była rybka, ciekawy jestem jaka. Trudno, no co, stało się. Zacięło się go, trzymaj Klaudusiu, ja ci podabiorę. Bardzo duży kleń.
Gowałam. Bo to już tak cię puszczało normalnie.
Dobra. Ale zobaczcie, jaki tłusty. Ale tłusty, naprawdę to jest tłusty kleń, on nie jest długi. Ale o tutaj powiem wam szczerze, około półtora kilograma. No takie pierwsze wrażenia. Śliczny klenik. Klaudusiu, zaraz trzeba będzie tamtej wędki też pilnować.
No to zaraz.
Pokażemy rybeńkę za chwilę. Tu jest dobre, to jest dobre półtora kilograma, naprawdę prze, przegruby kleń. Śliczny. No to Klaudia, gratki, tutaj dawaj piona. Śliczny.
Patrz, patrz, jakie tutaj.
Do zanęty.
Ale było branie. Tylko pytanie, co jest. Patrz, takie było duże branie. Słuchajcie, było tak duże branie. Trzech robaków nie ma. I powiem wam, że co może być przyczyną.
I telefon do zanęty.
Telefon wpadł gdzie?
Do zanęty.
Do zanęty? No i nic nie szkodzi. Zobaczcie, tutaj miałem grot robakiem przykryty i być może dlatego się też nie wpięła. Jakaś przyczyna musi być, ale branie naprawdę było, no sami widzieliście. Kończymy na dziś. <laughs> Brały tak jak brały. Najważniejsze, że dzień spędzony nad wodą. Klaudusiu, tą rybę, którą holowałaś, bo ty masz odniesienie. Wyholowałaś tego klenia takiego z półtora kilowego, ale w porównaniu do tej, co się spięła, to, to była większa ryba czy nie?
No. Większa. Na przykład w tym, co złowiłam kleniu, nie, nie ciągnęła żyłka, a tamtym to mi ciągnęła żyłka i mnie do wody.
No, no, także no, no stało się jak się stało. Piękne wędkowanie. Ja zawsze jestem zadowolony bez względu, czy się złowi więcej, czy mniej. Liczy się czas spędzany nad wodą i próba wyłuskania tego, co daje rzeka. Dziś dała tyle, wahliwość wody była straszna. Raz był skok w górę, potem był skok w dół, potem znowu skok w górę. No i taką mieliśmy sinusoidę. To ta zmiana ciśnienia z pewnością wpływa na brania. Dużo mikrobrań. No i też parę ryb niewciętych. No i co? Pozdrawiamy, Klaudusiu.
Pozdrawiamy serdecznie.
I do następnego razu.